Pierwsza minuta jest bardzo pewnie z kimś wielkim niebezpieczna, ale później to jest tylko z górki. Wiecie, to jest tak, jakby ja zawsze też porównuję, jakby taki właśnie kulturysta chciał uderzyć kogoś, no to my zawodnicy, to my już to wiemy dziś, ja wystarczy spojrzę w twoje bądź w twoje oczy i ja wiem, że chcesz to zrobić. To ja już na ten twój cios, kiedy ty go nie umiesz zadać, bo go nie umiesz zadać, bo masz go umieć, jeżeli zrobisz jakiś zamach, nigdy tego nie robiłeś, to tego nie potrafisz, po prostu. No to ja już na to mam 15 w głowie serii, które mogę się skontratakować. To jest tak samo, ja teraz się obronię drugą stronę medalu, to tak jak ja bym teraz miał najeść się odżywek i zacząć, nie wiem, po miesiącu iść na siłownię i wycisnąć 250 kg, no też się nie da, to jest, wymaga pracy. Czy siłowniana praca, czy praca w sportach walki, to wymaga pracy. Uważam, że osoba tak wielkich gabarytów, no nie ma raczej, no chyba że ważyłbym 61 kilo, no to wtedy miałbym marne szanse, nie? Ale tak to taki chłop postury z takim dużym chłopem, który gdzieś tam chodzi na siłownię, no to i nie miał nigdy kontaktu ze sportami walki, no to to jest nierealne, żeby wygrać.
To w Stanach jest taki gościu, podcaster i on <clears throat> wielki, typowo z siłowni i on zaprasza zawodników MMA i zawsze im zadaje pytanie, że na ulicy myślisz, że dałbyś mi radę? A wiesz, na przykład jest 5 dych różnicy i był Nate Diaz na przykład, nie?
No to owca z ruchałą się na przykład.
Tak. I on na niego patrzy i mówi, człowieku.
No. Nic więcej nie powiedział.
O czym my rozmawiamy, nie? <laughs> Że na ulicy to nie ma w ogóle racji bytu, nie?
No.